Drugi dzień festiwalu Muzyka z Oblężonego Miasta w Lubinie przyciągnął na dziedziniec Galerii Zamkowej sporą rzeszę fanów muzyki rockowej z lat osiemdziesiątych.
Klimat jest po prostu świetny. No, za darmo to po pierwsze, bo każdy może wejść. Po drugie, no, ludzie świetni. Wszystko jest okej.
Super, super. Przyjechaliśmy specjalnie z Zielonej Góry, specjalnie na zespół Mech. Jak najbardziej fajnie. W, z tego co widzę, to na każdej edycji Muzyki z Oblężonego Miasta jest e, super zestaw kapel. W tym roku tak samo.
Nie ma się co dziwić, bo na ósmą edycję festiwalu zaproszono takie legendy polskiego rocka jak Mech, Moskwa, Gaga Zielone Żabki czy Izrael.
Przyznam się, że tego typu e, propozycja, która tutaj, że Moskwa, Mech, ja pamiętam, to są osiemdziesiąt, początek osiemdziesiątych lat Mech, prawda, Moskwa też. Także to jest gigantyczna sytuacja, wcale się nie dziwię, że to jest reprezentacja P R L u, ale właśnie to jest ta ekipa, która się dobrze kojarzy z tym czasem, to była ta ekipa no, zdecydowanie walcząca. Jednym z tych takich najpoważniejszych walecznych to był właśnie Bryl.
Festiwal Muzyka z Oblężonego Miasta został po raz pierwszy zorganizowany w dwudziestą piątą rocznicę zbrodni lubińskiej, by oddać hołd poległym oraz ludziom walczącym z ustrojem komunistycznym. Podczas imprezy Wzgórze Zamkowe przypomina wielkie rockowe legendy polskiej sceny.
Chcieliśmy, żeby ta muzyka miała jakieś stylistyczne e, nawiązania do lat osiemdziesiątych. No co prawda coraz trudniej nam to wychodzi, bo coraz mniej tych zespołów jest na scenie, ale jeszcze mamy pomysł na następny rok.
To nie koniec obchodów trzydziestej drugiej rocznicy zbrodni lubińskiej. Jutro o godzinie trzynastej odprawiona zostanie uroczysta msza święta, a następnie pod pomnikiem pamięci ofiar Lubina złożone zostaną wieńce i kwiaty. Na wieczór zaplanowano też koncert muzyki z serialu Czas Honoru.
Tradycyjnie, jak od kilku lat, zapraszam Państwa na koncerty w Muzycznej Altanie w Parku za Centrum Kultury Muza. W każdą niedzielę lipca i sierpnia o godzinie osiemnastej.
trzydziestego pierwszego sierpnia o godzinie osiemnastej koncert pieśni łemkowskich w wykonaniu mezzosopranistki Bogumiły Tarasiewicz przy akompaniamencie Juliana Tatarynowicza. Centrum Kultury Muza zaprasza. Lato w mieście nie musi być nudne. Regionalne Centrum Sportowe w Lubinie zaprasza do udziału w wakacyjnej akcji Lato dwa tysiące czternaście. Piłka nożna i ręczna, siatkówka, koszykówka, bowling, zawody pływackie to tylko niektóre atrakcje. Udział w imprezach jest bezpłatny. Szczegóły na w w w kropka r c s kropka lubin kropka p l.